Serdecznie się z Państwem witam. Chyba 24 czerwiec 2000, któryś tam rok, 24 rok. Proszę Państwa, tu mam pomidora, który został zniszczony, nie wiadomo bez kogo. A tu jest sprawca. O, widzicie? Tamtego roku wszystko zniszczył. To nie jest szczur, bo ma ogonek cienki. Także radził sobie dobrze. Także się udało gościa nakryć. Widzicie, jakie piękne, bujne pomidory. To wszystko na kurzenicach. Ostatnio pokazywałem. To tunel był troszkę wymolestowany 2 dni temu, bo obcinałem liście, a teraz znów ładnie się rozkrzewił. I drodzy Państwo, było dwa ładne pomidory czerwone, jednego zjadłem, a drugiego zostawiłem, bo nie wiedziałem, jaki to jest sprawca, czy ślimak, czy jaka mszyca, a to tu się okazuje, że to jakiś chomik mi zrobił robotę. No i moja kapusta z rana, 4:30 rano. Pięknie wygląda. Pięknie. Idę popatrzeć, czy pszczółki już latają, ale lipy przekwitły, to raczej będą spać w ulach. Fajne, rześkie powietrze. Wiem, może z 15 stopni jest na plusie. No, moje bidule zaczynają robić brody. To znaczy, że dość dużo ich się namnożyło. No ale jest taka sprawa, że to wszystko siedzi na małych wylotach. Na bardzo małych wylotach. Tu jest założony izolator jednoramkowy. Tu fajnie się mają. Też się fajnie mają. Te nie wylęgły, nie wiem dlaczego. I te dość mocno mi wojażą. I to wszystko trzymam na małych wylotkach. Podejrzewuję, że jest dość duże stężenie dwutlenku węgla i dlatego tej warozy może nie być dużo w ulu. Ciężko powiedzieć, drodzy Państwo.
Ta też wyszła. Ta nie wyszła. Czyżby ul 12 trzeba było matkę zaizolować, aby tą warozę przechwycić? No i tu jest, też fajnie wyszły. Tu jest ul numer 1. Tu były dwie matki, jedna młode, jedna bez jednego skrzydełka, druga ze skrzydełkami. Teraz się okazuje, że już tej matki bez skrzydełka jednego nie znalazłem. I chyba czerwi matka z tymi dwoma skrzydełkami zdrowa. No i ta jest dziw, że ona mi nie wylęgła. Też jest na bardzo małym wylotku. Ten ul ma bardzo mały wylotek. I co dziwnego, to też, mimo że mały wylotek tam był, to czasem waroza tą rodzinę przysiadała. I ciężko powiedzieć z tą teorią, jak to w ogóle się ma do czegoś. O, tu coś jest. Uch, byłaby mi maszyna do fotografowania wyleciała. Tu moja dziupla czeka. No i tu jest odkładzik. Tu jest ul numer 2. Młoda matka zaczęła czerwić. No i ten ul numer 2 i ul numer 14. Dwa razy opryskałem jaskółczym zielem, tak jakbym chciał to wyleczyć jaskółczym zielem z resztek warozy. No ale w ulu numer 2 warozy nie było, tak samo jak i w ulu numer 14, mimo że te rodziny były słabe. No i tu coś mi, kurda, takiego syfu się narobiło na wylotku, nie wiem skąd. To jest rodzina dość silna, nie wiem dlaczego ona nie wylega. I proszę Państwa, tak wygląda z rana u mnie na mojej gospodarce. Największy sukces, że ten mysior się chyba to nazywa, się złapał i nie będzie mi haratał pomidorów. To mój strzał w dziesiątkę. Coś okropnego. Taki gad. Rzucił się na moje pomidory. No jest chyba 12 stopni. No czuć chłód. A teraz mam jechać po kurki, kupić takie małe kokosie. No ponieważ moje brahmy żadna nie kwacze. Koguty mam dwuletnie i dalej muszę chować, bo nie ma się na nowe. Będę chciał moje koguty brahmy skrzyżować ze zwykłymi nioskami, żeby wyszły takie hybrydy. No i co tu jest? No, ziemniaki, pyry. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tu w nich rośnie Burak cukrowy. Proszę popatrzeć, jak się krzepi. No, były wysadzone nasionkę. Tam też rosną, tu były wysadzone nasionkę. Ta sionka opadła, proszę Państwa, jesieni w ubiegłym roku opadła i dalej, no po prostu bez zimy przeleżała w ziemi i skiełkowały te całe buraki cukrowe. To może byśmy sadzili teraz na zimę buraki, żeby dobrze kiełkowały. No i tu dynia. Ale chyba ją trzeba będzie wyciąć, jak mi zacznie wchodzić w tą kapustę. No ciężko powiedzieć, jak ta impreza z tą kapustą się zakończy. Tu mam parę posadzonych ziemniaków, które kupiłem na rynku. Okazało się, że są tak twarde jak kamienie, ciężko ich było strugać. Bardzo mi się spodobały, bo je można trzymać parę dni i nie ślizgną. Będę chciał je zamnożyć. Kapusta. No skomentujcie, jak wy to widzicie. Czy ona wyda plony? Czy ona się uwiąże? No coś tam składa. No i nie widać tu żadnej mszycy. Około 10 razy opryskałem wodą ze sodą. To jest na litrę wody łyżeczkę, na 2 litry wody płaską łyżeczkę sody. Więcej nie dajcie. Można dać jakiegoś taniego płynu do naczyń, kropelkę, to rozmieszać. No i tak po 10 zabiegach znów tak indywidualnie się nie pryska, tylko ogółem ta mszyca ucieka z plantacji. No tam kapusta średnio wczesna, no i później wczesna, tak to wygląda. No zobaczę, no zawsze dużo kapusty sadzę, ale nigdy nic nie zbieram. To jest taka ziemia ciężka, że to nie chce róść, ale to pole jest tak nasycone kurzenicami, że szok. Jak zaczynają kapusta startować, daję saletrę, ona działa 20 dni, żeby odbiła, a później, gdy się ukorzeni, to już czerpię z tych kurzenic. No i tu moje piękne ogórki, ale sucho, to prawdopodobnie nic się nie będzie wiązało. Tu mam buraki cukrowe, pastewne, cały pas do moich parzysto-kopytnych stworzeń. No i te śliczne ziemniaki. I tu jest ta cała pakamera na pszczele ramki. No proszę Państwa, tym moim porannym doświadczeniem serdecznie się z Państwem żegnam.